Panie Marcinie, jak pan to robi? Czwartek powinien przez pana noc, potem szczęśliwe informacje, a tutaj dobry mecz. W pewnym momencie, jak Walter Hodge sobie nie radził, wyszedł pan i dobrze poprowadził grę. No i ostatecznie triumf drużyny, triumf pana, można powiedzieć.
No dokładnie, bieg dobrych zdarzeń, także oby to trwało jak najdłużej. Bardzo się cieszę, że tak się dzieje, że wszystko się układa. My wygrywamy, synuś mi się urodził, także jestem bardzo szczęśliwy.
To nie jest na pewno jakaś taktyka, natomiast warto zauważyć, że początki mamy, można powiedzieć, średnie, a potem się zaczynamy rozkręcać. Trzecia kwarta jest po prostu prawie zawsze nasza.
Może nie, że mamy średnie początki, tylko może inne drużyny właśnie po przerwie opadają z sił, a my właśnie po dobrym przygotowaniu z sezonu przygotowawczego te siły nam pozostają i wtedy włączamy drugi bieg, gramy agresywniej w obronie i myślę, że stąd to bierze.
Jeśli chodzi o atak, w trzeciej kwarcie widzieliśmy mnóstwo rzutów za 3. Czy to jest nasza najsilniejsza broń ofensywnie?
No taki był akurat mecz, że się rozpędziliśmy i w tej trzeciej kwarcie i czwartej trafiliśmy te trójki. No całe szczęście, że trafiliśmy, wróciliśmy do gry i potrafiliśmy dowieść to zwycięstwo do końca.
Przed nami Słupsk, czy passa będzie kontynuowana? Wiadomo, coraz, coraz trudniejsi rywale się trafiają. Wyciągają pewnie też wnioski, bo w telewizji jesteśmy pokazywani już nie pierwszy raz.
No dokładnie, już można było się spodziewać, że w Poznaniu będzie ciężko, że dziś będzie ciężko. No jak na razie dajemy radę, no i oby to trwało jak najdłużej. Do Słupska idziemy oczywiście też po zwycięstwo, jedziemy walczyć, dać z siebie wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.